Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wiele osób odczuwa tak silną więź z kotami? Te futrzaki, które od wieków zamieszkują nasze domy i serca, mogą nieść ze sobą głębokie duchowe znaczenie, które wykracza poza zwykłe towarzystwo. Ci, którzy posiadają lub planują mieć kota w domu, często odczuwają wokół nich wyjątkową energię, wrażenie, które może mieć swoje korzenie w starożytnych przepowiedniach i wierzeniach przekazywanych przez pokolenia i kultury. Przez wieki prorocy i jasnowidze z różnych zakątków świata dzielili się tajemniczymi przesłaniami, które łączą te zwierzęta z potężnymi siłami duchowymi, nadprzyrodzoną ochroną, a nawet boskimi więzami. Dziś zgłębimy kilka z tych przepowiedni, które wzbudzają rosnące zainteresowanie wśród osób mających koty. Jeśli masz już kota lub zastanawiasz się nad adopcją, napisz w komentarzach: kocham koty. Podzielmy się tą wyjątkową więzią i wspólnie odkryjmy, co te starożytne wierzenia mają nam do przekazania. Jedną z najbardziej fascynujących przepowiedni jest ta autorstwa Nostradamusa, który sugerował, że koty ze swoimi oczami lśniącymi w ciemności są strażnikami zagubionych dusz. Według niego posiadanie kota w domu nie jest tylko kwestią przywiązania, ale potężną obroną duchową. Te mistyczne istoty miałyby zdolność tworzenia niewidzialnej bariery, chroniąc dom przed złowrogimi wpływami, które próbują zakłócić harmonię duchową. Koty nie tylko odstraszają negatywne energie, ale także równoważą środowisko, oferując spokój i ochronę duszom, które tam zamieszkują. Ta więź między kotami a ochroną duchową nie jest jedynie echem starożytnych wierzeń, lecz rzeczywistością odczuwaną przez wielu do dziś, wskazując, że koty skrywają znacznie więcej niż można dostrzec gołym okiem. Przez wieki inne kultury również łączyły koty z nadprzyrodzonymi mocami. W starożytnym Egipcie na przykład były czczone jako wcielenia bóstw, a ich obecność uważano za znak szczęścia i ochrony. Ta cześć, która przetrwała tysiąclecia, wciąż odbija się echem we współczesnych czasach, gdzie koty postrzegane są nie tylko jako zwierzęta domowe, ale jako duchowi strażnicy, których misją jest zapewnienie pokoju i harmonii w naszych domach. Te przepowiednie i wierzenia sugerują, że otwierając drzwi naszego domu dla kota, otwieramy także drzwi do głębokiej i trwałej ochrony duchowej. Dlatego jeśli już masz lub zamierzasz mieć kota, być może jesteś powołany do zgłębienia tej więzi na głębszym poziomie. Obecność tych tajemniczych istot może być czymś więcej niż zwykłym przypadkiem. Może być znakiem, że dzieje się coś większego, energia, która przekracza fizyczność i dotyka sfery duchowej. Zanurzmy się wspólnie w te odkrycia i odkryjmy, co te starożytne przepowiednie mają nam do przekazania o prawdziwej naturze kotów w naszym życiu.
Edgar Cayce, szeroko znany jako śpiący prorok, ujawnił w swoich odczytach, że koty są istotami przechodzącymi przez liczne reinkarnacje, niosącymi ze sobą starożytną mądrość, która przekracza czas i przestrzeń. Według Cayce'a te futrzaki posiadają unikalną zdolność łączenia swoich właścicieli z przeszłymi życiami i nieznanymi jeszcze wymiarami duchowymi. Posiadanie kota w domu nie jest zatem zwykłym wyborem, lecz szansą na posiadanie prawdziwego duchowego strażnika. Ten strażnik, według jego wizji, służy jako przewodnik między światami, ułatwiając duchowe przebudzenie tych, którzy obcują z tymi tajemniczymi istotami. Madame Blavatsky, jedna z centralnych postaci w założeniu teozofii, twierdziła, że oczy kotów skrywają ukrytą prawdę o wszechświecie, wibrując w doskonałej harmonii z kosmicznymi siłami. Dla niej posiadanie kota oznaczało posiadanie klucza do zrozumienia uniwersalnych prawd. Te zwierzęta, według jej perspektywy, nie są jedynie towarzyszami, ale duchowymi posłańcami, którzy dają nam dostęp do kosmicznej mądrości i tajemnic, które wykraczają poza zwykłe pojmowanie. Blavatsky widziała w kotach więź z boskością, kanał, przez który ukryte prawdy wszechświata mogą być objawione tym, którzy są gotowi na ich przyjęcie. Z kolei święty Malachiasz w swoich przepowiedniach łączył obecność czarnego kota z nadejściem wydarzeń apokaliptycznych. Wierzył, że te futrzaki są potężnymi strażnikami przeznaczonymi do ochrony sprawiedliwych w czasach sądu. Według Malachiasza posiadanie czarnego kota w domu byłoby wyraźnym znakiem boskiej ochrony, zwłaszcza w najbardziej krytycznych momentach, gdy siły dobra i zła będą ze sobą walczyć. Dolores Cannon, szanowana za swoje głębokie eksploracje czasu i przestrzeni, uczyła, że koty nie są jedynie ziemskimi stworzeniami, ale kosmicznymi podróżnikami zdolnymi do przekraczania wymiarów. W jej wizji obecność kota w domu działa jak kotwica, stabilizując duchowe środowisko i chroniąc przed inwazjami z innych rzeczywistości. Te futrzaki według Cannon są niezbędne do utrzymania równowagi wymiarowej w naszych domach, gwarantując, że harmonia i spokój przeważają pośród niewidzialnych sił. Ojciec Pio, czczony za swoje wizje i głęboką duchowość, zwykł mawiać, że kiedy kot milcząco wpatruje się w nas, jest to znak, że nadszedł czas na pokutę. Dla niego te futrzaki nie były tylko zwykłymi stworzeniami, ale znakami wysyłanymi przez boskość, aby przypomnieć nam o pilnej potrzebie poszukiwania pokuty i duchowej rekoncyliacji. Obecność kota w tym kontekście byłaby katalizatorem wewnętrznej odnowy, wezwaniem do refleksji nad naszymi działaniami i poszukiwania autentycznej przemiany. Alice Bailey, renomowana autorka duchowa, dostrzegała w gracji kocich kroków objawienie ukrytych ścieżek duszy i tajemnic, które kryje wszechświat. Według Bailey te zwierzęta są cichymi duchowymi przewodnikami, które swoją dyskretną obecnością prowadzą nas ku najgłębszym tajemnicom naszej istoty, oferując równowagę i harmonię tym, którzy mają oczy, by dostrzec więcej niż oczywiste.
Baba Wanga, słynna jasnowicka, której przepowiednie rozbrzmiewają do dziś, przewidziała, że w przyszłości biały kot przekroczy drogę kogoś, kto jest przeznaczony, by zmienić bieg świata. Dla niej obecność białego kota nie byłaby przypadkowa, ale wręcz zapowiedzią, że zbliża się coś wielkiego i decydującego. Ci, którzy dzielą swój dom z białym kotem, mogą być przeznaczeni do odegrania kluczowej roli w losach świata, znacząc momenty wielkiej wagi. Matka Shipton, enigmatyczna prorokini angielska, twierdziła, że gdy obserwujemy kota wpatrującego się uporczywie w niebo, powinniśmy przygotować się na nadchodzącą burzę duchową. Według niej szare koty mają unikalną wrażliwość na przewidywanie nadchodzących kryzysów, oferując ochronę przed wyzwaniami, które mają nadejść. Są one cichymi wartownikami, ostrzegającymi nas przed chwilami duchowej burzy i prowadzącymi nas przez te trudne czasy. Chico Xavier, jeden z najbardziej szanowanych mediów w Brazylii, wierzył, że gdy koty obserwują w ciszy, ujawniają tajemnice zaświatów. Ich oczy, jak mawiał, są prawdziwymi oknami na nieskończoność, łącząc nas z wymiarami, do których normalnie nie mamy dostępu. Obecność kota w domu, według Chico Xaviera, może otworzyć drzwi do głębokich i transformujących duchowych objawień, pozwalając nam ujrzeć sekrety, które kryją się poza naszym widzialnym światem. Ezechiel, jeden z wielkich proroków biblijnych, twierdził, że obecność kota u stóp łóżka może przynieść prorocze sny i wizję przyszłości. Według niego te futrzaki nie tylko wpływają na nasze sny, ale mają moc oferowania nam przebłysków tego, co dopiero nadejdzie. Są zatem posłańcami boskości, zdolnymi do prowadzenia nas przez pejzaże oniryczne i ukazywania tego, co jeszcze nie miało miejsca. Daniel, inny biblijny prorok, nauczał, że gdy kot ociera się o naszą dłoń, oznacza to, że znaczenie wizji stanie się jasne jak woda. Wierzył, że koty odgrywają kluczową rolę w interpretacji snów i wizji, pomagając nam zrozumieć boskie przesłania i przynosząc duchową jasność do naszego życia. Te futrzaki w jego wizji były jak tłumacze boskich słów, ukazując nam to, co wcześniej wydawało się tajemnicze i niedostępne. Te wierzenia i wizje, choć pochodzące z różnych epok i kultur, zbiegają się w jednym wspólnym zrozumieniu. Koty są duchowymi istotami, które przekraczają zwykłość, odgrywając kluczowe role w naszych duchowych podróżach. Niezależnie od tego, czy są strażnikami, przewodnikami, czy posłańcami. Te futrzaki są głęboko połączone z boskością i mogą nas prowadzić ku wyższemu zrozumieniu nas samych i wszechświata wokół nas. Zbadajmy razem te wizje i odkryjmy, czego te ikoniczne postacie mogą nas nauczyć o prawdziwej naturze kotów i głębi ich duchowych powiązań w naszym życiu. Madame Lenormand, jedna z najbardziej znanych wieszczek w historii, nauczała, że koty, obserwując w milczeniu, ujawniają ukryte tajemnice duszy i prowadzą serca sprawiedliwych. Dla niej obecność kota w domu nie była czymś trywialnym, lecz okazją do wzmocnienia intuicji i postrzegania duchowego. Te zwierzęta według jej wizji działają jako pośrednicy między światem fizycznym a duchowym, pomagając nam usłyszeć ten wewnętrzny głos, który często ignorujemy.
Posiadanie kota w domu może być zatem pierwszym krokiem do głębokiego i objawiającego duchowego przebudzenia. Jan z Patmos, wizjoner stojący za apokalipsą, przepowiedział, że pod koniec czasów, gdy pojawi się kot o ognistych oczach, rozpocznie się nowa era światła i cieni. Według niego te koty o lśniących oczach nie są zwykłymi zwierzętami, ale znakami nadchodzącej transformacji do nowej fazy duchowej. Posiadanie kota o takich cechach w domu może wskazywać, że nadchodzą głębokie zmiany, niosące ze sobą nowe zrozumienie kosmicznych sił rządzących naszym światem. Te przepowiednie wyzywają nas do spojrzenia na koty, które dzielą nasze domy, z nową perspektywą. Nie są one jedynie cichymi towarzyszami, lecz duchowymi istotami, które pełnią znaczące role w naszych osobistych podróżach. Jako przewodnicy, strażnicy i posłańcy boskich sił, koty oferują bezpośrednie połączenie z duchowym wszechświatem, który często ignorujemy. Teraz przyjrzyjmy się kilku wskazówkom, które pomogą Ci głębiej połączyć się z duchową rolą, jaką Twój kot może odgrywać w Twoim życiu. Kultywuj wewnętrzny spokój. Starożytne przepowiednie mówią nam, że koty są niezwykle wrażliwe na energię wokół siebie. Aby umożliwić kotu pełnienie swojej duchowej roli, staraj się stworzyć harmonijne środowisko poprzez medytację, modlitwę lub praktyki uważności. Ta atmosfera spokoju pozwoli Twojemu kotu stać się kanałem równowagi i ochrony. Rozwijaj swoją intuicję. Koty często przekazują subtelne wiadomości poprzez swoje gesty i zachowania. Zwracaj uwagę na zmiany, ponieważ mogą one próbować przekazać ważne informacje. Zwiększenie swojej zdolności do postrzegania może ujawnić ukryte prawdy i poprowadzić cię w kluczowych momentach. Wzmocnij swoją przestrzeń duchową. Używaj kadzideł, kryształów lub świętych symboli, aby wzmocnić duchową ochronę swojego domu. Te elementy mogą zwiększyć rolę kota jako strażnika, tworząc barierę przeciwko negatywnym energiom i promując pokój. Akceptuj i towarzysz transformacjom. Obecność kota może działać jako katalizator dla głębokich przemian duchowych. Prowadź dziennik duchowy, aby zapisywać sny, wizje i doświadczenia. Ten nawyk nie tylko pomoże ci zintegrować te transformacje, ale także pozwoli śledzić postępy twojego duchowego rozwoju. Połącz się z energiami kosmicznymi. Zarezerwuj czas na kontemplację nocnego nieba, pozwalając swojemu kotu pomóc ci dostroić się do sił wszechświata. Ten prosty akt może otworzyć drzwi do głębszej więzi z kosmosem. Pamiętaj, aby traktować swojego kota z szacunkiem, miłością i wdzięcznością, uznając starożytną mądrość i ochronę, którą przynosi do twojego życia. Stosując te praktyki, możesz pogłębić swoją duchową więź ze swoim kotem, odkrywając prawdziwy cel tych tajemniczych istot w naszym życiu.
Nie są one jedynie obserwatorami, lecz aktywnymi uczestnikami naszych duchowych podróży, oferującymi przewodnictwo, ochronę i bezpośrednie połączenie z boskością. Te nauki są potężnymi narzędziami, które mogą pomóc Ci wzmocnić duchową więź ze swoim kotem, pozwalając mu w pełni działać jako przewodnik i strażnik na Twojej drodze do duchowego rozwoju. Stosując te praktyki, będziesz pielęgnować głębszą i bardziej znaczącą relację, pozwalając swojemu kotu spełniać swoją rolę jeszcze skuteczniej. Jeśli ten film wzbudził w Tobie nowe perspektywy lub przyniósł inspirację, nie wahaj się zostawić pozytywnego komentarza poniżej. Twoje słowa są cenne i mogą oświetlić drogę innym osobom, które dzielą tę samą duchową podróż. Podziel się swoimi wątpliwościami, pytaniami lub nawet obawami, ponieważ wszyscy jesteśmy w ciągłym procesie nauki i rozwoju. Pamiętaj zawsze, że jesteś istotą światła, obdarzoną nieograniczonym potencjałem i zasługujesz na wszystko, co najlepsze, co wszechświat ma do zaoferowania. Twoja obecność na tym świecie jest bezcennym darem, błogosławieństwem, które wzbogaca wszystkich wokół ciebie. Czuj głęboką wdzięczność za każdy krok swojej podróży i wiedz, że jesteś godzien wszelkich błogosławieństw, które pragniesz. Dziękujemy, że jesteś tutaj i że jesteś częścią tej wspólnoty duchowego poszukiwania i świadomej ewolucji. Zanim zakończymy, zapraszam Cię do pozostania z nami i obejrzenia filmu, który jest na Twoim ekranie. Został starannie wybrany, aby uzupełnić Twoje doświadczenie, przynosząc więcej spostrzeżeń i refleksji na Twojej duchowej drodze. Ten materiał również został stworzony dla Ciebie z ogromną troską i zaangażowaniem. Do zobaczenia, niech światło nadal prowadzi Twoje kroki.